Trzeba być świadomym faktu, że przedwczoraj, szóstego sierpnia, dopiero wyruszyliśmy z Oleandrów, a przed nami jeszcze daleka droga do cudu nad Wisłą. W związku z czym podstawowym zadaniem jest przygotowanie narzędzi walki. E, dlatego, że sama e, wola, chociaż rzeczą podstawową, nie wystarczy. Co jest e, czy, tym podstawowym narzędziem naszej walki? No to jest po prostu organizacja. To jest organizacja i dlatego stowarzyszenie powstało, że kiedy zakończą się już wybory parlamentarne i wtedy naprawdę rozpoczną się prawdziwe zmagania. I to w dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, żeby doszło do faktycznych zmian, i to nie tylko w centrum, ale tak naprawdę w Polsce, w powiatach w Polsce, poza stolicą, gdzie tam będą oczywiście się w stolicy politycy kłócili, handlowali, kombinowali. I żeby te prawdziwe zmiany objęły cały kraj. To znaczy zarówno naszym celem jest uniemożliwienie e, zamienienia prawdziwych zmian na teatr, czyli e, to muszą być zmiany a nie, e, istoty systemu, a nie zmiana dekoracji. I tutaj chodzi zarówno o wspieranie tych, którzy chcą zmienić system, jak i przeszkadzanie tym, którzy chcieliby zadowolić się zmianami dekoracji. Także po dwudziestego piątego października rozpocznie się prawdziwa walka i my nie możemy powiedzieć tak, no to dobrze, to my się dwudziestego piątego zaczniemy zastanawiać, co będziemy robili dalej. Nie, my musimy na dwudziestego piątego już być przygotowani. Bo jeżeli ktoś mówi, że teraz to on będzie pilnował wyborów, a co dalej, to będzie myślał dalej i zastanawiał się w przyszłości, no to niestety, ale działa w złej wierze. Albo jest tak ograniczony, że nie rozumie tego, albo po prostu ma inne, inne cele. A co my powinniśmy zrobić do tego dwudziestego piątego października? No, musimy stworzyć właśnie na, nasze stowarzyszenie. Powinno ono objąć większą część kraju. I tutaj e, moim zdaniem najważniejszą rolę odgrywają organizacje powiatowe. Dlatego e, należy przeprowadzać, oczywiście nie e, na siłę, tylko tam, gdzie do tego warunki dojrzały, przeprowadzać tajne wybory, bo nie ma innej, e, innego sposobu e, tworzenia kadr, selekcji kadr, jak tajne wybory i e, uznanie, czy też pokazanie, kto jest naprawdę autorytetem w terenie. Oczywiście to będzie proces długi i dlatego myślę, że nie zakończy się wcześniej jak pod koniec roku i wtedy będzie można powtórzyć wybory, już obejmą wszystkich. No bo teraz tylko w części powiatów powstają organizacje powiatowe, tak? Potem będą powstawały zarządy wojewódzkie, ale w międzyczasie będą dochodziły nowe grupy w kolejnych powiatach, gminach i tak dalej. Dlaczego ta organizacja jest taka ważna? No właśnie po to, żeby pokierować naciskiem na zarówno istniejące siły polityczne, jak też na te rozmaite lokalne mafie, żeby im uniemożliwić sabotaż dokonywanych zmian. I tego y, żadne pospolite ruszenie nie załatwi. Musi być kościec w postaci organizacji, y, w postaci właśnie y, tych grup najbardziej aktywnych, które wokół siebie będą mogły mobilizować innych ludzi, którzy nie są członkami stowarzyszenia, ale chcą działać na rzecz zmiany systemu w Polsce i budowy uczciwego państwa. Natomiast ta cała, ten cały kościec, ta cała struktura to jest e, podstawowa e, grupa, e, powiem wprost, uważam, że będzie to swego rodzaju elita czynu, ale nie w sensie politycznym. I to jest sprawa zasadnicza, ponieważ dotychczas wszelkie koncepcje opierały się na założeniu, że oto jest jakaś awangarda polityczna, prawda, która tam prowadzi naród i to się zawsze kończyło dyktaturą albo e, <clears throat> masowym złodziejstwem. Nie. Właśnie chodzi o to, że my jako obywatele będziemy działali na rzecz stworzenia takich warunków, w których dopiero elita polityczna, uczciwa, będzie mogła się wyłonić. I to jest ta zasadnicza różnica, więc jeżeli nam zarzucają, że my chcemy przekształcić się w partię polityczną i tak dalej, to jest to znów wyraz złej woli albo ograniczenia umysłowego, no ale ja wierzę, że e, e, ludzi o złej woli jest jednak więcej niż idiotów, więc e, do tego przykładam większe znaczenie. Na czym tutaj polega zasadnicza różnica? Ruch polityczny, nawet działający w dobrej wierze, on musi działać zgodnie z zasadami e, walki politycznej, tak? Czyli układy, kompromisy, e, przekupstwo polityczne i tak dalej.
I ruch polityczny nie może dokonać zmiany, bo będzie pod tym samym naciskiem, co dotychczasowe ugrupowania polityczne. Więc taki ruch polityczny, on oczywiście może stworzyć warunki pewne, tak? No bo ważne jest, co posłowie przegłosują w Sejmie, jakie ustawy, tak? I jak, czy na przykład nowy ustrój sądów zostanie wprowadzony, co powinno spowodować, że sędziowie przestaną być strażnikami bezprawia w Polsce. Ale jeżeli chodzi o tworzenie elit lokalnych, to tutaj główne zadanie nie należy do polityków, tylko do nas, obywateli. Czyli na przykład, jeżeli nauczyciel chce normalnie wychować młodzież, a nie chce być zmuszony do deprawacji młodzieży, tak? To będzie działał na rzecz zmiany tego systemu, ale nie na rzecz swojej roli politycznej. Nie, nie będzie mu chodziło o to, żeby on zrobił nagle karierę. Ja mówię o skali masowej, prawda? Bo tu czy ówdzie mogą niektóre osoby od nas się odłączyć i przejść do świata polityki, ale to są ich indywidualne decyzje. Natomiast my właśnie jako obywatele mamy interes w tym, żeby państwo było uczciwe, czyli nauczyciel, żeby mógł wychowywać młodzież, a nie musiał jej deprawować, tak? Przedsiębiorca, żeby nie musiał płacić łapówek, żeby mógł spokojnie rozwijać swoje przedsiębiorstwo. Dziennikarz, chociaż takich prawie nie ma już, żeby nie musiał kłamać, tak? Bo jak wiadomo, kłamstwo jest podstawowym warunkiem przeżycia dziennikarza w tych mediach. Sędzia, żeby nie bał się wydać uczciwego wyroku, tak? Bo jak wyda uczciwy wyrok, to zaraz zostanie zmarginalizowany, gdzieś zesłany, albo w ogóle e, jego rodzina będzie miała problemy, a on sam żadnej kariery nie zrobi. Czyli tutaj chodzi o e, ruch obywateli, którzy będą e, wymuszali, dlatego że chcą żyć uczciwie i w normalnym, uczciwym państwie się normalnie rozwijać, tak? Będą wymuszali zmianę stosunków na scenie politycznej. I do tego jest potrzebne właśnie stowarzyszenie, które jest, będzie kośćcem tego ruchu, a instrumentami działania no to będą, to będzie kształtowanie lokalnej opinii publicznej. Dlaczego? No bo jeżeli politycy będą stale pilnowani, tak? I będą poddani osądowi tam w swoim miejscu zamieszkania, wyboru, działalności. Sędziowie to samo, dziennikarze to samo. <clears throat> Jeżeli oni będą na sobie czuli oddech opinii publicznej, to po prostu będą bali się postępować w sposób nikczemny. Na to jest argument strony przeciwnej takiej, że no przecież Polakom nic nie szkodzi, co by kto nie ukradł, to i tak mu nic się nie stało, nie stanie i tak dalej. Więc po co się w ogóle tym zajmować i tak żadnemu złodziejowi włos z głowy nie spadł. No otóż właśnie chodzi o to, żeby spadł. Czyli jeżeli stworzymy dzięki naszym obywatelskim, niezależnym mediom, ale na poziomie właśnie powiatu, to jest bardzo ważne, nie w skali ogólnokrajowej, tylko tworzenie opinii publicznej lokalnej. Jeżeli tam cały czas będzie można przeczytać, dowiedzieć się, co lokalni notable robią, jak się zachowują, no to wtedy sytuacja się zmieni, bo zawsze człowiek inaczej odczuwa to, co się dzieje blisko niego, niż to, co się dzieje w skali państwa, bo to jakby go nie dotyka. I tutaj zadanie nasze to jest właśnie rozwijanie tych mediów lokalnych i cały czas monitorowanie, co ci ludzie, którzy dotychczas działali w sądach czy <clears throat> na niwie politycznej, co robią. Ponieważ wtedy oni siłą rzeczy no, najpierw będą chcieli ukrywać swoje niecne czyny, ale celem jest doprowadzenie do takiej sytuacji, w której oni jednak chcieliby uzyskiwać pozytywną ocenę. I, no bo trzeba te wybory, zwłaszcza wybory pilnowane i niefałszowane, jakoś wygrywać, żeby te diety płynęły, tak? Jak się już ktoś zdecydował na takie źródło utrzymania. W związku z czym tutaj warunkiem skuteczności naszego działania jest oddzielenie tej sfery naszej, obywatelskiej, gdzie pilnujemy i monitorujemy scenę polityczną, ale nie tylko, bo mówię, jeszcze chodzi o sądy, oczywiście, media i tak dalej, od sfery politycznej. I no oczywiście, jeżeli nie zostaną przywrócone podstawowe zasady moralne, tak? Jeżeli większość Polaków na, nadal będzie uważała, że każdy czyn może być dobry albo zły w zależności od tego, kto go popełnia albo kiedy go popełnia, no to wtedy poniesiemy klęskę. Także tutaj jest warunkiem przywrócenie podstawowych zasad uczciwości. I jak, jeżeli to się uda, no to wtedy oczywiście taka siła ostracyzmu społecznego wobec złodziei, wobec ludzi niegodziwych na stanowiskach Da swoje efekty, bo nie ma siły. Jeżeli sędzia będzie, który wydaje niesprawiedliwe wyroki, który stoi na straży bezprawia, będzie tam, gdzie mieszka, tam, gdzie pracuje, będzie poddany ostracyzmowi, to on prędzej czy później się załamie. Bo to chodzi o psychologię. Mało kto jest nikczemny, że tak powiem, do szpiku kości, tak? I nie wstydzi się swojej nikczemności. A zatem to, do czego musimy dążyć, to jest stworzenie lokalnej opinii publicznej i e, e, doprowadzenie do tego, że ta opinia będzie potępiała w sposób głośny, tak żeby wszyscy wiedzieli, żeby to było jawne, potępiała niegodne zachowanie. I tutaj pojawił się taki projekt, jednocześnie jakby w dwóch miejscach, bo zarówno wpadł na ten pomysł pan Paweł Mila z Bydgoszczy, jak i potem pan Waldemar Maślanka z Rzeszowa, który nadał tę nazwę, ustalenie zasad, według których będziemy mogli oceniać lokalnych polityków. I żeby, no bo chodzi o stworzenie obiektywnego systemu oceny tych, którzy chcą walczyć o nasze głosy. Nas nie interesować będzie, z jakiej to jest partii dany polityk. Bo co mi z tego, że, o, że to będzie złodziej z bliskiej mi partii, nawet gorzej, prawda? Także przynależność partyjna nas nie interesuje, tylko postępowanie danego człowieka. I ta koncepcja to jest opracowanie czegoś, co pan Waldemar nazwał Pacta Conventa, odnosząc się do historii naszej, czyli wykaz zasad, według których dany polityk będzie oceniany, czy postępuje zgodnie z tymi zasadami, czy nie. Jeżeli uda nam się stworzyć takie, taki system obiektywnej oceny, wtedy będziemy mogli każdego polityka ocenić, a wyborcy już sami wyciągną wnioski, czy nasza ocena jest słuszna, czy niesłuszna, ale będzie to mechanizm, który prędzej czy później musi doprowadzić do selekcji. Dlatego też trzeba sobie zdawać sprawę, że nasze stowarzyszenie i szerzej ruch no, muszą być całkowicie niezależne od ugrupowań politycznych. No bo jeżeli byśmy się z jakimś ugrupowaniem politycznym wiązali, to natychmiast nasza ocena byłaby nieobiektywna, tak? Bo bylibyśmy podejrzani, że wobec jednych jesteśmy bardziej wyrozumiali, a wobec innych bardziej krytyczni. Czyli tutaj warunek e, po prostu nie tyle apolityczności, co niewiązania się z żadną siłą polityczną, jest to warunek absolutnie niezbędny skutecznej działalności. No i jeszcze jedna sprawa też. Nie możemy, rzecz jasna, z góry zakładać, że jakiś nurt polityczny jest mile, znaczy jakiś nurt polityczny powinien być reprezentowany, a jakiś niereprezentowany. Dlatego, że naszym celem jest objęcie tak naprawdę stworzenie takiej elity lokalnej, obywatelskiej, bez względu na podziały ideologiczne. Chodzi po prostu o ludzi, którzy chcą uczciwego państwa. I to jest warunek podstawowy, uczciwe państwo. Jeśli oczywiście jakieś ugrupowanie polityczne ma za cel stworzenie państwa kleptokratycznego, no to natychmiast się wyklucza samo, tak? Ale my nie możemy prowadzić jako stowarzyszenie dyskusji ideologicznych, bo to by powodowało natychmiastowy podział wewnątrz. To, co łączy, co spaja, co powinno być głównym naszym celem, to jest budowa uczciwego państwa. I jeśli nam się to uda, no to po kilku latach powinny powstać elity lokalne, które będą narzucały uczciwe warunki konkurencji między politykami. Czyli e, mówię, to jest, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, trzeba sobie zdawać sprawę teraz jeszcze z tej całej struktury, która się rodzi. Otóż tak naprawdę podstawową jednostką jest powiat i to, co tam się dzieje. Nie tylko dlatego, że musimy zmienić system, a zmieniając górę bez dołu się niczego nie osiągnie, bo e, zaraz system wróci do stanu równowagi po tym, jak jakieś niebezpieczeństwo zostanie zażegnane czy minie, ale też dlatego, że mm, tak naprawdę najważniejsze rzeczy, które się dzieją w sensie funkcjonowania systemu, tak, czy jest uczciwy, czy nieuczciwy, to się dzieją w powiatach. To tam największe wpływy mają mafie. Jeżeli my nie stworzymy tych elit lokalnych, to nigdy nie zbudujemy uczciwego państwa. W Warszawie głównie toczą się dyskusje, tak? A my musimy działać. My musimy działać, bo tylko działanie może doprowadzić do zmiany. I w związku z tym ten system, znaczy ta struktura stowarzyszenia została pomyślana tak, że Powiat jest jednostką podstawową, ma tak naprawdę autonomię, natomiast to całe kierownictwo krajowe jest najmniej, ma najmniejsze znaczenie. No. A jeszcze najmniejsze znaczenie jest najmniejsze, to mam ja, mówiąc szczerze. No i to stanowisko, które tam tymczasowo zajmuję, tak? Dlatego, że to nie na tym poziomie e, toczyć się będzie walka, tylko na dole. Ale z drugiej strony potrzebna jest jedność, bo e, chodzi o to, żeby przeciwnik zdawał sobie sprawę, że nieważne, czy zaatakuje kogoś w Kołobrzegu, e, czy w Leżajsku, ale odpowiedź, odpowiedzią będą protesty na terenie całego kraju. Czyli e, solidarność, jedność w obronie, prawda, i w działaniu, ale samo działanie najważniejsze jest na dole. I zatem to, co nas teraz czeka, to jak mówię, najpierw stworzenie tej struktury, czyli tworzenie oddziałów powiatowych, tam gdzie jest to możliwe, również grup gminnych, ponieważ docelowo tak naprawdę w każdej gminie powinno być te dwie, trzy osoby, które by prowadziły działalność na tym poziomie i pilnowały, co tam się dzieje i utrudniały życie złodziejom. Ale po, potem wybory zarządów wojewódzkich, no i wtedy będzie mogła powstać Rada Krajowa, która będzie reprezentowała szesnastu delegatów z szesnastu województw. Jak to powstanie, to pod koniec roku będziemy mogli wprowadzić konieczne poprawki do statutu. W tej chwili cały czas czekamy na zarejestrowanie. A jakie poprawki? No to po prostu będzie, to wynika już teraz z działania, tak? To i, i na pewno tych poprawek jeszcze będzie kilka, to dotyczy struktury i celów, uprawnień, znaczy rzeczy szczegółowych tak naprawdę. Natomiast nie samej idei. I e, oprócz tej strony organizacyjnej, no najważniejsze to jest właśnie tworzenie mediów lokalnych. Dlatego, że to będzie nasze główne, e, na, nasz główny instrument oddziaływania i tworzenia lokalnej opinii publicznej. Jeżeli e, ludzie w danym powiecie e, czy województwie będą się mogli utożsamić z mediami, które będziemy tworzyli, no to wtedy uzyskamy ogromną siłę wpływu na realne stosunki. Tak? Jeżeli w jakim powiecie X będą ludzie mogli przeczytać na stale, ci, ci zostali z naszego powiatu wybrani, głosowali tak, zachowują się tak, przetargi były tak załatwiane i tak dalej, to nie będzie Już tej bezczelności władzy, która w tej chwili może robić co chce, bo wie, że nikt jej nic nie zrobi, tak? Dlatego, że niezależnie od tego, że władza mogła kraść ile chciała, to jeszcze kontrolowała proces wyborczy. A tu to się właśnie dzięki naszemu ruchowi skończyło. Nie będzie władza kontrolowała procesu wyborczego, a uczciwe wybory to jest pierwszy element kontroli nad władzą. No bo jeżeli byśmy się, jak chcą niektórzy, tylko zatrzymali na uczciwych wyborach, no to dobrze, pilnujemy wyborów, wybory są uczciwe, ale czy to znaczy, że w tych wyborach wygrywają tylko uczciwi ludzie? Oczywiście nie. Tak? Czyli my nie możemy zatrzymać się w tym momencie. My musimy stworzyć właśnie warunki, w których ci, którzy zostali wybrani, a byli nieuczciwi, zostali wyeliminowani. W następnych wyborach, czy jeżeli zostanie wprowadzony system odwoływania posłów. A zatem uczciwe wybory to jest pierwszy krok. Drugi i dla nas najważniejszy na następnym etapie to jest doprowadzenie do tego, żeby w uczciwych wyborach wygrywali ludzie uczciwi. I to jest najważniejsze. Bo nie ma nic prostszego niż, proszę bardzo, pilnujemy wyborów, ale wygrywają ludzie, którzy nie stanowią żadnej gwarancji, że będą postępowali uczciwie. Czyli tak naprawdę, kontrolując te wybory, my się przyczynimy tylko do tego, że ci nieuczciwi ludzie będą sprawowali władzę w sposób legalny i będą mieli legitymację, bo wygrali w uczciwych wyborach. Czyli my nie możemy się ograniczyć tylko do kontroli wyborów. To byłby, to byłby błąd i tak naprawdę umacnianie tego systemu, który chcemy zmienić całkowicie od podstaw. Bo tutaj się nie da go naprawić tak napra- naprawdę. Trzeba ten system zmienić i to nie tylko chodzi oczywiście o scenę polityczną, sposób wyłaniania elit politycznych, zasady konkurencji między nimi, ale chodzi o wymiar sprawiedliwości, o sytuację w mediach, prawda? Żeby władza nie miała wpływu, bo w tej chwili to władza organizuje media i władza dyktuje mediom, co mają robić. To też e, dotyczy, rzecz jasna, całego systemu szkolnictwa i wychowania, które jeżeli nie będziemy interweniowali, no to po prostu zamieni się w system deprawacji. Już nie system ogłupiania, bo y, poziom y, prawda, maturzystów i studentów jest katastrofalny i tak naprawdę o wiele niższy niż za czasów P R L u. Więc nie tylko system zdebilniania młodzieży, ale deprawacji. Więc jeżeli tutaj nie będziemy interweniowali, to nie powstrzymamy tych procesów.
Więc, a my musimy pomóc tym ludziom, którzy chcą tę sytuację zmienić i uniemożliwić albo utrudnić działanie tym, którzy chcą dalej e, kontynuować ten e, zdeprawowany system, który został nam w ciągu dwudziestu pięciu lat ostatnich e, zbudowany. Tak? Więc to są przyczyny, dla których istnienie organizacji, ale organizacji niepolitycznej, stąd stowarzyszenie, jest e, e, takie ważne i to są zadania, które przed nami e, stoją, czyli selekcja naszych najpierw kadr, u nas tajne wybory, co jest rzeczą absolutnie konieczną, e, i e, tworzenie własnych mediów. I następny e, punkt to jest e, stała ocena tego, co się dzieje pod względem politycznym, w sądach, mediach, w szkolnictwie, w naszym powiecie. I dopiero jeżeli to się uda, to możemy powiedzieć, że e, udało nam się uruchomić system pozytywnej selekcji kadr. Czyli e, tworzymy, tworzymy elity przede wszystkim niepolityczne, elity obywatelskie, lokalne elity obywatelskie, a one z kolei e, będą oddziaływały poprzez ten mechanizm, który opisałem, na to, żeby powstawały elity polityczne uczciwe, które będą budowały uczciwe państwo. Czyli tak naprawdę to, co należało zrobić dwadzieścia pięć lat temu, musimy zrobić teraz, dwudziestopięcioletnim opóźnieniem. Uniemożliwić selekcję do polityki, do administracji państwowej, do sądów, do mediów, do, szko- do szkolnictwa w sensie tym najwyższym, najgorszych elementów w Polsce. Najbardziej zdeprawowanych, na których nie ma żadnych zasad po prostu. No i tyle chciałem Państwu powiedzieć. Dziękuję bardzo.